Czy warto złożyć odpowiedź w sprawie planu spłat do syndyka? Odpowiedź na propozycję planu spłat syndyka. Dzisiaj chciałabym taki temat poruszyć, chciałabym Państwu wyjaśnić też um, i opowiedzieć o moim odwołaniu, no i oczywiście o uznaniu sądu, jak sąd odniósł się do naszej propozycji. Osoba, u której przeprowadzono tą upadłość, to osoba, która była osobą uzależnioną od alkoholu, chciała leczyć się w ośrodku uzależnień, trafiła więc do tego ośrodka, ośrodek ten był w rozwoju. Zaproponowano tej osobie już po jej wyleczeniu, czy kiedy sytuacja była już na tyle dobra, że osoba ta rzeczywiście rokowała, że jej życie rzeczywiście ulegnie wielkim zmianom. W tej sytuacji zaproponowano tej osobie, aby została prezesem spółki. Spółka bardzo dobrze się rozwijała, oczywiście przyjął tą propozycję, spółka bardzo dobrze się rozwijała. Natomiast przyszła pandemia, no i tutaj pokrzyżowała wszelkie plany tej osoby, no i też tej spółki, ponieważ, ponieważ nie można było przyjmować osób do ośrodka w czasie pandemii, w związku z tym też nie było środków na zagospodarowanie, na spłatę długów, na spłatę wierzytelności. W związku z tym też nagromadziły się długi na kwotę czterysta czterdzieści siedem tysięcy złotych, z czego do upadłości zgłosiło się rzeczywiście na sto sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. No i tutaj syndyk zaproponował nam już po zakończeniu przeprowadzenia tej upadłości, syndyk zaproponował nam kwotę tysiąc dziewięćset złotych na siedemdziesiąt pięć miesięcy. Natomiast od razu było to, jak dla mnie, bardzo, był to dla mnie bardzo wysoki plan spłat, ponieważ osoba ta jest na rencie, ma około trzech tysięcy złotych dochodu, w związku z tym dwa tysiące raty praktycznie do planu spłat, no to jest bardzo wysoka rata, tym bardziej, że osoba ta jeszcze płaci alimenty, łoży alimenty na uczące się dorosłe dziecko. W związku z tym no, dwa tysiące prawie złotych to była bardzo wysoka rata do planu spłat. Złożyłam więc odpowiedź na tą propozycję syndyka. Udokumentowaliśmy, napisałam pismo procesowe, przygotowałam pismo procesowe do sądu, aby wyjaśnić, że osoba ta nie jest w stanie spłacać tak wysokiego planu spłat. No i sąd po zapoznaniu się z wszystkimi dokumentami obniżył tą kwotę do tysiąca złotych miesięcznie przez siedemdziesiąt miesięcy, a więc tutaj klient ma do spłaty siedemdziesiąt tysięcy złotych. Myślę, że warto było, warto było tutaj przygotować pismo procesowe, warto było się też odwołać do, do